Siema wszystkim, z tej strony Norris i witam was wszystkich bardzo, bardzo serdecznie w nowej serii, z nowej gry o nazwie Infestation Survivor Stories, ewentualnie jak to woli, można na to mówić War Z. Ja swoje już mam, swoje trochę przegrałem już tą grę, to jest 6 godzin przetrwania tą postacią. Niestety, jak widzicie, inwentarz mam praktycznie pusty, to znaczy, że no ostatnio jedna rzecz mi nie wyszła, no i niestety zginąłem. Także trzeba sobie wtedy poradzić od nowa, wszystko od nowa pozbierać, mamy wszystko podstawowy plecak, że nawet podstawowych rzeczy nie mamy. Zobaczmy na mapę. Znajdujemy się nieopodal Campus City i właśnie tutaj się dzisiaj wybierzemy, żeby pozbierać chociaż troszkę zapasów, bo głód nam spada i zarówno głód, jak i woda. Ale trochę spraw organizacyjnych w międzyczasie wam poruszę. Otóż odcinki będą się pojawiały nie wiem kiedy. Na pewno nie będę nagrywał wszystkiego po kolei, tylko wybrane momenty, po prostu będę wam mówił, co się zmienia, co się dzieje. Ogólnie w grze trzeba bardzo, bardzo uważać na sprawy zombie i innych graczy, gdyż gra jest typowo serwerowa i trzeba po prostu uważać. Aktualnie na każdym serwerze gry mamy tą samą godzinę, którą mamy 11:38. No dobra, nie ma problemu. Jakoś to sobie będzie. Powinniśmy poszukać zapasów. Oho. Na pomarańczowo się świeci, to znaczy, że mogą nas wykryć. Tutaj przed nami jest jeden zombie już. W tym domu raczej nic nie będzie do zrobienia. Ile mamy graczy na serwerze? No, troszkę jest, trzeba będzie uważać. Miasta są z reguły bardzo, bardzo niebezpieczne. Gra nastawia się na typowy survival, gdyż z jednym zombie sobie poradzimy, natomiast jeżeli mielibyśmy dwóch do pokonania, już jest większy problem, gdyż wywołajmy go.
Gdyż mogą nas załatwić bodajże nawet na dwa strzały nawet, albo nawet trzy. Okej. Ten już zabity. Przydatną umiejętnością jest w ogóle zmiana położenia kamery, gdyż na przykład w tym momencie nie widzimy, co jest za płotem, a teraz już widzimy. Także bardzo się przydaje. Ja tutaj będę bardzo, bardzo uważał, bo już jesteśmy na pomarańczowo znowu. Nasz poziom wykrycia. Tak jest. Połóżmy się lepiej. I zakradnijmy do tego domu. Ogólnie, jak już mówiłem, gra przede wszystkim stawia na przetrwanie tutaj. Na kombinowanie, na zakradanie się. Mimo to podstawą coś tu leży. Podstawą wszystkiego jest znaleźć broń palną, gdyż... Co to jest? Na razie nic. Nie wiem, nie wiem, nie wiem, nie wiem. Weźmiemy to. Na wszelki wypadek. Najwyżej potem będziemy wyrzucać. Gdzie on jest? Gdzie jest ten zombiak? Dobra, nieważne. Wejdźmy po tych schodach. Broń palna przede wszystkim przyda się na przeciwników jakiegoś rodzaju. Chodzi tutaj o ludzi. I oczywiście jeśli chodzi o dużą zgraję zombie, której uwagę byśmy przykuli niestety, to w takim przypadku przydaje się właśnie broń palna. Tutaj nie ma co bawić się tym, żebyśmy bili innego przeciwnika pięściami. Nie, tutaj po prostu wyciągamy broń i my musimy jak najszybciej go zastrzelić. Nikt się z nami tutaj nie będzie nam okazywał litości, to dlaczego my mamy okazywać też litość? Na takiej zasadzie działa właśnie tutaj kooperacja w tej grze. Z innymi graczami oczywiście, ze swoimi możemy tutaj dołączać do nich, do swoich przyjaciół i walczyć właśnie w dwuosobowym składzie. No ale wiecie, jak to jest. Tutaj nikomu obcemu nie można zaufać. Dobra, myślę, że jak na razie... Ajajajajaj. Dobra, poczekajcie cichutko. Dobra, jesteśmy na zielono, to znaczy, że musimy na razie kucać. Chociaż ja bym się napił trochę sody, okej. Gdzieś tutaj w okolicy, jak w każdym większym sklepie, już myślę o sklepach, w każdym większym mieście powinien znajdować się właśnie sklep. W sklepie można się naprawdę bardzo obłowić, ale też możemy liczyć się z tym, że sklepy są w danym momencie już przez innych ludzi ograbione i nic niestety nie zostanie w nich dla nas ciekawego. Dlatego z tą informacją zawsze trzeba się też liczyć. Albo też na tym, że inni gracze też mogą czekać na nas przy sklepach, chcąc tylko i wyłącznie nas zabić. Także trzeba przede wszystkim mieć oczy bardzo, bardzo szeroko otwarte. Dobra, zombie wywołany. O cholera. Nie, tamten nie idzie w naszą stronę. O cholera, wstaje. To musimy załatwić. Dobra, czekajcie. Dobra, jeden padł. Z tym już sobie poradzimy. Dobra. Uff. Jakoś sobie poradziliśmy, ale jeszcze tym się zajmijmy, bo on pilnuje właśnie tego domu tutaj obok. Wyszedł z tego domu, to znaczy, że może coś być w tym domu. Dobra, chodź. No, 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 dobra. Uderzając w głowę. Uderzając po prostu w głowę, zwiększamy nasze szanse na to, że naszego przeciwnika zabijemy szybko. Gdybyśmy oczywiście bili po tułowiu, jak w każdym filmie, na przykład o zombiakach czy grze, zadajemy mniej obrażeń. Dużo mniej. Leży tutaj coś? Tutaj nie. Tutaj też na razie nie widzę, ale możliwe, że coś znajdziemy dalej. Gra właśnie bardzo cicha. Słychać właśnie otoczenie. Otoczenie pustki. Czegoś, czego po prostu... O, proszę. Can of soda. Dobra. Jedzonko. Ile mamy? No dobra, jeszcze jeden slot. Jeszcze jedną tutaj mamy wolną. Dobra. Lecimy dalej. Ogólnie mam nadzieję, że przez te wszystkie odcinki, jakie kiedykolwiek w ogóle nagram z tej gry, to nie zanudzę was swoim epickim pierdzieleniem na tematy bliżej nieokreślone. Zobaczmy jeszcze godzinę na naszą normalną. Mamy, ok. Mamy 13 tutaj w grze, ok.
Trzeba będzie się sprężyć i przed nocą znaleźć jakieś schronienie. Albo schronienie, albo ewentualnie jakieś jedzenie i udać się w stronę lasu. Dobra. Wstawaj. Dobra. W grze ogólnie bardzo podoba mi się motyw, że możemy nabijać poziomy, a także poprzez nabijane poziomy wykupywać sobie różnego rodzaju umiejętności. Znaczy nie poziomy, za doświadczenie. Kupować różnego rodzaju umiejętności, które właśnie pomogą nam w przetrwaniu w tym świecie. O kupowaniu broni nie wspomnę, bo jest cholernie droga. Paczka chrupek to koszt kilku tysięcy dolarów, nie? W sklepie ogólnie, takim w menu głównym. Dobra. Miejmy nadzieję, że coś ciekawego tutaj może znajdziemy. Coś jest? Niczego nie ma. Niedobrze, niedobrze. Cokolwiek, jakaś broń. O, poczekajcie, jest tutaj jakiś... Dobra, znaleźliśmy jakąś maść. Mam nadzieję, że to nie jest maść na ból dupy. Dobra. O cholera. Nie widzisz mnie? Dobra, chodź. Wypróbujmy nasz metalowy kij. Dobra, nie jest wcale taki zły. Jak na metalowy kij sprawuje się bardzo, bardzo dobrze. Szybko pokonaliśmy tego zombiaka. Na szczęście. Zobaczmy, czy... Tutaj niestety nie ma dziury w płocie. Ajajaj. Znaczy, że będziemy musieli sobie przejść od strony ulicy, co będzie bardzo, bardzo, bardzo niebezpieczne. Tutaj jeszcze jak cię mogę, powiem wam, że na obrzeżach aż tak dużo zombiaków nie ma. Najwięcej jest w centrum, tam gdzie są te wysokie budynki. Ale też są plusy i minusy, gdyż jest supermarket. O kurde, mamy dwóch. Dobra. Przechodzimy na drugą stronę ulicy. My sobie na razie darujemy walkę z nimi.
Bo nie wiem, jakby się to skończyło. Może byśmy mogli z nimi wygrać, ale przede wszystkim i najbardziej boję się aktualnie zarażenia. Nie mając żadnych leków ani niczego. Najbardziej właśnie boję się zarażenia tym, że ugryzą nas, zarażą, a nasze życie będzie powoli leciało i będzie nas czekała po prostu śmierć. Jest tutaj coś? No, nie widzę, okej. Tutaj jest kuchnia. W kuchni wszystko opustoszałe. Ograbione wszystko, wszystko i nic kompletnie. Co to jest? Ile nas zostało na miejsca? No dobra, weźmiemy, bo to jest pewien rodzaj broni też. Nie, tutaj już więcej niczego nie znajdziemy. Myślę, że teraz, chcąc nie chcąc, będziemy musieli udać się do supermarketu. A, przepraszam. Bandaże. Właśnie tak. Chcąc nie chcąc, będziemy musieli się teraz udać pewnie do supermarketu, aby zebrać zapasy, ale wywołajmy tego zombiaka. Niczego innego tutaj nie widzimy. No to przynajmniej się pozbędziemy tego problemu. Większe prawdopodobieństwo, że nikt nas nie wykryje. A. Nie wiem, czy w ogóle kiedykolwiek słyszeliście o tym, w jaki sposób powstała i skąd w ogóle powstał pomysł na wprowadzenie właśnie postaci zombie. Słyszeliście? Wszystko zaczęło się z tego, co wiem, co czytałem, na Haiti. Haiti i też południowe <clears throat> Stany Zjednoczone, gdyż tamtejsi ludzie wierzą, że tamtejsi kapłani potrafią uśmiercić człowieka, który po kilku dniach wstanie z grobu i będzie żył. Jednakże on nie będzie miał duszy swojej, a w jego ciele będzie, jakby to powiedzieć, zły duch. Duch, który będzie po prostu udawał, że ta osoba żyje, jednakże ona będzie sprawiała tylko pozory życia, będzie wykonywała podstawowe funkcje życiowe, takie jak na przykład chodzenie czy coś innego. No i Tamtejsze wierzenia polegają na tym, że po śmierci jednego na przykład z członków rodziny, kiedy jest już pochowany, empty bottle, tylko zobaczymy to jeszcze. Dobra, stakują się, to dobrze. Kiedy jeden z członków rodziny jest pochowany, <clears throat> to rodzina przez pewien czas, okres około 4, kilku dni, plus minus 4-5 dni, pilnuje jego grobu, gdyż boi się tego, żeby on nie wstał i nie po prostu nie stał się zombie i nie wstał i nie wyszedł z tego grobu. Dlatego też wierzenia mówią, że w momencie, kiedy dana osoba wstaje i żyje, znaczy żyje, jest zombie, ludzie wtedy wykorzystują takie osoby do podstawowych części czy funkcji, takich jak praca na polu, praca na roli. Ale jest jeden haczyk, który mówi, kiedy zombie z powrotem wraca do grobu i odzyskuje pewną, chociaż namiastkę świadomości tego, kim jest. Otóż kiedy żywy trup posmakuje czegoś słonego lub no po prostu soli, czegoś ze solą, automatycznie przypomina mu się, że właśnie dochodzi do niego, że on nie żyje tak naprawdę. No i po czym on wraca po prostu i wraca do swojego grobu i zamyka się w nim. Dlatego, przepraszam, bo myślałem, że ktoś tutaj jest w tym sklepie jeszcze. Chociaż ja bym powiedział... Nie, dobra, nie widzę nikogo. I wracając do obrzędów rodzinnych danego... Obrzędów rodzinnych danego, na przykład danego trupa, który po prostu umarł. Istnieje taka tradycja, że martwemu odcina się zarówno ręce, jak i nogi po śmierci, aby po prostu nie wstał i nie chodził jako zombie. No okej. Czyli wypijmy sobie to. Can of pasta. Ointment na razie wyrzucimy. Chocolate bar. Weźmiemy. No i właśnie takie są wierzenia między innymi na Haiti, gdzie to się wszystko zaczęło. Między innymi powiedziałbym wam, jak nazywają się te wszystkie plemiona, jak nie plemiona, te wierzenia czy coś, ale sorry, ale ja po prostu nie pamiętam. Nie jestem w stanie w ogóle wam tego powiedzieć na dzień dzisiejszy.
Nie jestem po prostu wam w stanie tego opowiedzieć, bo <clears throat> nazwy są, wiecie, tamto oni mają nazwy takie z kosmosu, że w głowach się to potrafi nie mieścić. Dobra, nie widać nikogo. Miejmy nadzieję, że nikomu nie chce się zakraść właśnie do tego sklepu w celu odnowienia zapasów, bo nie zapeszając. Energy drink. Can of pasta zjedzmy. Energy drink weźmy. Przydałby się lepszy plecak. What the... No to słuchajcie, mamy przerąbane. Słyszeliście to? Komuś się zamarzyło, żeby przejść się po okolicy. Miejmy nadzieję, że nie zajrzy do sklepu, w którym jest pusto. No dobra. Słuchajcie, lecimy. Oglądamy sobie tuż pod tym, pod regałami, co się święci. I będziemy lecieć. Mam pomysł. On ma broń palną. To znaczy nie możemy się z tą osobą w żaden sposób mierzyć, gdyż my mamy tylko i wyłącznie kij. A tym kijem za dużo mu nie zrobimy. On najpewniej ma jeszcze jakieś umocnienie, to znaczy jakąś zbroję czy kamizelkę kuloodporną. Weterani tej gry. To jest właśnie upierdliwe bardzo, ale bardzo prawdziwe. Czekajcie, to nie jest on? Nie, nie widzę, żeby coś się ruszało tutaj. Ale był tuż obok. Strzał był bardzo blisko tu od nas, niedaleko. No i jak też wam mówiłem, wracając do tematu, mam nadzieję, że dobrze wam wszystko powiedziałem odnośnie tych wierzeń voodoo na Haiti, bo aż sam z ciekawości kiedyś to po prostu czytałem.
Sam z czystej ciekawości po prostu, bo bardzo lubię tego typu klimaty. Jak właśnie stwarzają nie tylko gry, ale i także filmy przedstawiające zombie. O kurde. On jest gdzieś tutaj. Istnieje jaka, jak myślicie, jaka możliwość, że jest po drugiej stronie muru? Dobra, zombie tam idzie. Możliwe, że chce go właśnie dopaść po drugiej stronie muru. Ale tutaj do nas idzie kolejny trup. Niedobrze, niedobrze. Dobra, wiejemy, słuchajcie. Wiejemy w las. Jakoś może obejdziemy to wszystko. I schowamy się gdzieś w tym lesie i tutaj skończymy. W przyszłym odcinku może przejdziemy się właśnie między dużymi budynkami. Dobra. Mogą nas bardzo łatwo tutaj wykryć. Jesteśmy na środku ulicy, to bardzo łatwy cel. Natomiast za tym drzewem, dajmy na to, będziemy mieli bardzo klarowną sytuację i bardzo ładny widok na to, co może się tutaj dziać. Zdejmiemy tego delikwenta. Jeszcze przy okazji. Uff, na szczęście udało się jak na razie uciec z miejsca. Fuck! Słuchajcie. On gdzieś tutaj jest. I możliwe, że na nas właśnie poluje.
Zombie tam idzie. To znaczy, że mógł usłyszeć ten strzał. No właśnie. No właśnie. Strzela albo w naszym kierunku i nie może nas trafić w tej trawie, albo też wpadł na dużą zgraję zombiaków. Wpadł na ogromną grupę zombie, z którymi nie może sobie aktualnie poradzić. Jest gdzieś tam. Chodzi też dookoła tego supermarketu. Także słuchajcie, ja myślę, że za tym drzewem aktualnie jesteśmy bezpieczni, bo gdybyśmy zostali w supermarkecie, marny los mógłby nasz być. Także słuchajcie, dziękuję wam bardzo, bardzo serdecznie za ten odcinek. Zapraszam was do kolejnych. Też pewnie sobie poszukam tutaj jakiegoś rodzaju jedzenia. Chociaż w pewnym sensie mamy jedzenie. Moglibyśmy udać się gdzie indziej, ale podstawową ekwipunku naszego jest właśnie broń palna, żeby mieć pewien, chociaż w pewnym stopniu obronę przed takimi delikwentami, jak są tutaj. Także słuchajcie, dzięki bardzo. Ja sobie może coś znajdę, może nie. Przeszukam może troszkę. I widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się i zapraszam was do kolejnych przygód naszego dzielnego Norrisa. <laughs> Tego tutaj Norriska, leżącego w trawie, w świecie opanowanym przez zombie. Na razie. Trzymajcie się, hej!